Krzysiek, pierwszy zimowy sparing za Cracovią, no więc jakie wrażenia po tej pierwszej grze kontrolnej?
No na pewno był to sparing pierwszy i gdzieś pomału się wdrażamy w ten etap ciężkiej, ciężkiej pracy, który był przed nami, za nami tak naprawdę, bo ciężki tydzień z testami i gdzieś ta gra zawdzięczona remisem, no myślę, że trochę szkoda, bo mogliśmy wygrać ten mecz. Gdzieś dużo bramek tracimy niepotrzebnych, takich prostych błędów robimy i tracimy bramki. No, trzeba też powiedzieć, że sędzia popełnił błąd, bo ten pierwszy karny dla Garbarni się nie należał i to trzeba powiedzieć, ale na pewno gdzieś wybiegaliśmy, to chodziło, było bardzo ciężkie boisko, które nie sprzyjało grze w piłkę, ale fajnie, że wybiegaliśmy i dalej przygotujemy się do sezonu.
Wybiegaliście, ale ty też strzelałeś, bo trzeba podkreślić, że całkiem udany twój występ, dwie bramki, a ponadto kilka sytuacji, które sobie sam stwarzałeś i mogłeś je skończyć kolejnymi bramkami, więc pewnie ty też możesz być zadowolony tak osobiście z tego meczu.
No tak, gdzieś to fajnie, że piłka w sieci jest, ale wiadomo, trzeba jeszcze poprawić te mankamenty, które mam. Mogły być trzy bramki, no niestety tylko dwie. Szkoda, że nie wygraliśmy meczu, na pewno jest lekki niedosyt, ale pracujemy dalej i przed nami ciężki obóz w Hiszpanii i czekamy na sezon.
No właśnie, patrząc na te warunki, jakie mamy w Polsce, pewnie nie możecie się doczekać tego wyjazdu do Hiszpanii i w końcu trenowania takiej miękkiej, prawdziwej trawie.
No tak, ta sztuczna troszkę daje w kości, gdzieś nogi są ciężkie, ale na pewno ciężko pracujemy i gdzieś już czekamy z niecierpliwością na ten wyjazd do Hiszpanii.